Z Ewangelii według świętego Łukasza. Panie, naucz nas modlić się. To jest przepiękne wołanie serca, które jest zrozpaczone faktem, że się nie umie modlić. Znam bardzo wielu ludzi, ale sam także wielokrotnie doświadczyłem takiej, takiej e, chwili w swoim życiu, czasami takich dłuższych momentów w swoim życiu, kiedy naprawdę nie umiałem się modlić, kiedy nie pragnąłem modlitwy, kiedy moje serce nie skłaniało się do modlitwy, kiedy modlitwa wydawała mi się do niczego niepotrzebna, za trudna, powierzchowna, kiedy wracanie do modlitwy było wysiłkiem ponad moją miarę, ponad, ponad moje siły. I wtedy zostawało to jedno, wołanie: naucz mnie modlić się, daj mi ducha modlitwy. Czasami człowiek zapomina, że już to wołanie jest piękną modlitwą samo w sobie. Już to pragnienie jest samo w sobie modlitwą świętą i głęboką. Do zobaczenia jutro.